Jeśli chodzi o koronawirusa i pojawienie się go w przestrzeni publicznej, to tutaj jeśli chodzi o jakby preferencje turystów, nie widzimy jakichś specjalnych zmian. Może troszeczkę jest jakieś tam zawahanie się nad wyjazdami do Tajlandii, ale jeśli chodzi o Chiny, to to w ogóle nie był kierunek, który był w czubie tych właśnie najbardziej preferowanych. Z naszego raportu podróżnika wynika, że w zeszłym roku, całym roku, to było niecałe 0,2%, jeśli chodzi o ruch turystyczny zorganizowany, a Chiny były na 33. miejscu. No więc to nie jest jakiś ogromny ruch, żeby można było dostrzec jakieś zmiany, zawahanie się, rezygnację turystów. No bo tak jak mówię, no po prostu nie jest to popularny kierunek. Parę sezonów temu, kiedy rzeczywiście były takie tanie wyjazdy do Pekinu i okolic, to Chiny dobijały do pierwszej, powiedzmy, piątki, ale teraz to już nie. Oczywiście klient ma w każdej chwili prawo do zrezygnowania z wycieczki, ale nie zawsze ma prawo do zwrotu 100% takiego wyjazdu. Do 100% można otrzymać zwrotu wtedy, kiedy po pierwsze zgodzi się na to biuro, bo na przykład samo z własnej woli zawiesza jakiś wyjazd. Po drugie, i to o tym mówi bardzo precyzyjnie ustawa, jeśli występuje zagrożenie bezpośrednio w miejscu pobytu albo w bezpośrednim sąsiedztwie. No i po prostu ustawa mówi o tym, jak wyglądają ewentualne zwroty za takie wycieczki. Jest taka w ogóle bardzo ciekawa zależność, jeśli chodzi o zachowania turystów, a niebezpieczeństwo im grożące. W sytuacji, kiedy jest to na przykład koronawirus, ale wcześniejsze epidemie typu Ebola i tak dalej, zauważamy spadek i odpowiedzialne zachowania zarówno jeśli chodzi o turoperatorów, jak i turystów. Jeśli są to jednak zdarzenia, które w opinii turystów nie mają bezpośredniego wpływu i nie są bezpośrednio skierowane przeciwko turystom, to tutaj w tym momencie nie widzimy takiej zależności. Najlepszym przykładem był Egipt, kiedy, i to było parę lat temu, kiedy na wskutek bardzo mocnego nacisku mediów biura turystyczne wycofywały te wyjazdy, a klienci żądali zwrotów i odszkodowań, dlatego że oni nie uważali, że to jest jakieś niebezpieczeństwo, że jakieś wypadki w Kairze mają wpływ na ich wakacje w Sharm el-Sheikh czy w Hurghadzie.